Czy wiesz, że tak jak my, psy mają uczucia i wspomnienia, które mogą głęboko wpłynąć na ich relacje z ludźmi? Istnieją pewne zdarzenia, które mogą negatywnie wpłynąć na życie psa, do tego stopnia, że nigdy ich nie zapomni i być może nigdy nie wybaczy. Niezależnie od tego, czy wynika to z nieuwagi, czy braku wiedzy, pewne zachowania mogą sprawić, że twój czworonożny przyjaciel poczuje się smutny, zestresowany, a nawet nieufny. W tym filmie przyjrzymy się 9 sytuacjom, które twój pies nigdy nie wybaczy oraz jak unikać tych błędów, aby nie zaszkodziły one zaufaniu i miłości, które zbudowałeś z nim. Zostań z nami do końca i dowiedz się, jak być najlepszym przyjacielem, jakiego twój pies zasługuje. Jeśli kochasz swojego psa i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak lepiej się nim opiekować, nie zapomnij subskrybować kanału i zostawić lajka. Pomaga to nam przynieść więcej użytecznych treści i wskazówek dla ciebie i twojego najlepszego przyjaciela. Dołącz do naszej społeczności i bądź na bieżąco ze wszystkim, co musisz wiedzieć, aby zapewnić szczęście i dobrostan swojemu psu. Jeśli jesteś miłośnikiem psów, pewnie wiesz, jak lojalne i kochające są te zwierzęta. Ale czy wiesz, że mimo całej tej słodyczy, mają one dość wyraźną pamięć, jeśli chodzi o negatywne doświadczenia? Te złe chwile mogą pozostawić głębokie blizny, które wykraczają poza chwilowy strach, wpływając na zaufanie, jakim twój pies darzy ciebie. Podczas gdy wiele naszych działań jest szybko wybaczanych przez naszych czworonożnych przyjaciół, są pewne zachowania, których po prostu nie potrafią zapomnieć. Wyobraź sobie, że spędzasz cały dzień, czekając z niecierpliwością na towarzystwo swojego najlepszego ludzkiego przyjaciela, a gdy w końcu nadchodzi czas, jesteś ignorowany. Tak właśnie czuje się twój pies, gdy go ignorujesz, i to uczucie może wywołać frustrację i smutek. W tym filmie przyjrzymy się 9 sytuacjom, które twój pies prawdopodobnie nigdy nie wybaczy. Od ignorowania ich po stosowanie kar fizycznych podczas szkolenia, te działania mogą spowodować nieodwracalne szkody w zaufaniu i więzi, którą dzielicie. Ale nie martw się. Pokażę Ci również skuteczne i troskliwe alternatywy, które pozwolą Ci radzić sobie z tymi sytuacjami, zapewniając, że Twój pies pozostanie szczęśliwy, pewny siebie i jeszcze bardziej przywiązany do Ciebie. Przygotuj się na lepsze zrozumienie, co może wpływać na relacje z Twoim psem i odkryj, jak przekształcić te wyzwania w możliwości, aby wzmocnić miłość i zaufanie między wami. Pierwszą rzeczą, którą Twój pies może mieć trudności z wybaczeniem, jest ignorowanie go. Psy są z natury istotami społecznymi, a interakcja z ich właścicielami jest kluczowa dla ich emocjonalnego dobrostanu. Kiedy wracasz do domu po długim dniu, twój pies z niecierpliwością czeka na twoją uwagę. Jeśli jednak jest ciągle pomijany lub ignorowany, może to głęboko zranić jego uczucia.
To jakby czekał cały dzień na zabawę z najlepszym przyjacielem, a na koniec został po prostu zapomniany. Aby tego uniknąć, ważne jest, aby nawet w najbardziej zapracowane dni znaleźć czas na poświęcenie mu uwagi, którą zasługuje. Zatrudnienie spacerowicza dla psów w ciągu tygodnia może być doskonałym rozwiązaniem, aby twój pies miał okazję do ćwiczeń i poczuł się kochany, nawet gdy nie jesteś w pobliżu. Innym kluczowym punktem jest unikanie stosowania technik karania podczas szkolenia psa. Choć krzyczenie lub stosowanie kar fizycznych może wydawać się natychmiastowym rozwiązaniem, te praktyki są nieskuteczne i mogą wyrządzić więcej szkód niż korzyści. Podobnie jak my, psy nie reagują dobrze na strach. Kiedy są karane, mogą zatrzymać zachowanie chwilowo, ale nie uczą się, czego naprawdę chcesz, aby zrobiły. Co gorsza, może to osłabić więź, którą dzielicie. Z kolei pozytywne wzmocnienie to podejście, które działa o wiele skuteczniej. Nagrodzenie psa, gdy robi coś dobrze, tworzy pozytywne skojarzenia z pożądanym zachowaniem, zachęcając go do powtarzania tych działań w przyszłości. Oddzielanie psa od rodziny to kolejny błąd, który może pozostawić głębokie ślady. Psy postrzegają swoją ludzką rodzinę jako swój świat, a oddzielenie ich od tej grupy, czy to w kojcu, czy na podwórku, może być katastrofalne dla ich dobrostanu emocjonalnego. Nie chcą niczego innego, jak być częścią życia swojej watachy ludzi, a kiedy im to uniemożliwiasz, wpływ emocjonalny może być ogromny. Zamiast ich izolować, ważne jest, aby szukać profesjonalnej pomocy w rozwiązywaniu problemów behawioralnych, zapewniając, że twój pies otrzymuje uwagę i szkolenie, których potrzebuje, aby czuć się bezpiecznie i kochany. Konsystencja zasad w domu jest również kluczowa dla dobrostanu twojego psa. Psy rozwijają się w środowiskach, gdzie wiedzą, czego się spodziewać, a nagłe zmiany zasad mogą sprawić, że poczują się zagubione i niepewne. Przed przyjęciem psa do swojego domu ważne jest ustalenie jasnych zasad, które wszyscy w rodzinie powinni przestrzegać. Pomaga to stworzyć przewidywalne i bezpieczne środowisko, w którym twój pies dokładnie wie, co może, a czego nie może robić. Kiedy twój pies boi się, ostatnią rzeczą, którą powinieneś robić, jest karanie go. Przerażające sytuacje, takie jak burze czy fajerwerki, mogą być przerażające dla psów, a karanie ich w tych momentach tylko zwiększa strach i niepokój. Zamiast tego, pokaż swojemu psu, że jesteś spokojny i kontrolujesz sytuację, oferując komfort i bezpieczeństwo. Pomoże to wzmocnić zaufanie między wami, pokazując psu, że może liczyć na ciebie, aby go chronić, nawet w najbardziej przerażających momentach. Innym powszechnym błędem jest używanie klatki jako formy kary.
Klatka powinna być miejscem bezpiecznym i komfortowym dla twojego psa, gdzie może się zrelaksować i poczuć chroniony. Używanie klatki jako kary przekształca to miejsce w obszar strachu i stresu, osłabiając zaufanie, jakie twój pies ma do tego środowiska. Zamiast tego uczyni klatkę miejscem pozytywnym, gdzie pies znajdzie swoje ulubione zabawki i poczuje się bezpiecznie. Wcieranie nosa psa w mocz lub kał, gdy załatwia swoje potrzeby w złym miejscu, to błąd, który może poważnie zaszkodzić relacji między wami. To nie nauczy psa, co powinien robić, ale raczej, że powinien się ciebie bać. Szkolenie w zakresie higieny powinno opierać się na cierpliwości i pozytywnym wzmocnieniu, nagradzając psa, gdy załatwia swoje potrzeby w odpowiednim miejscu i oferując wskazówki, gdy to konieczne. Używanie komendy chodź do czegoś, czego twój pies nie lubi, jak kąpiel czy wizyta u weterynarza, może sprawić, że straci on zaufanie do tej komendy. Chodź powinno być zawsze kojarzone z czymś pozytywnym, aby twój pies reagował z entuzjazmem. Jeśli musisz, aby zrobił coś, czego nie lubi, lepiej go samodzielnie przywołać, zamiast używać komendy, która powinna być pozytywna. Na koniec, nie bądź psim zepsutym dzieckiem. Psy potrzebują ćwiczeń fizycznych i umysłowych, aby pozostać zdrowymi i szczęśliwymi. Ignorowanie czasu zabawy może prowadzić do nudów i destrukcyjnych zachowań. Kilka minut zabawy dziennie może zrobić dużą różnicę w nastroju i zachowaniu twojego psa, a także wzmocnić więź między wami. Unikając tych błędów i koncentrując się na budowaniu relacji opartej na zaufaniu, miłości i szacunku, zapewniasz, że twój pies będzie nie tylko szczęśliwy, ale także lojalnym i kochającym towarzyszem przez wiele lat. Jeśli jesteś ciekaw, czy twój pies naprawdę jest przywiązany do ciebie, nie przegap następnego filmu, w którym omawiamy 7 znaków wskazujących na silną więź emocjonalną między tobą a twoim najlepszym przyjacielem. Zrozumienie i szanowanie emocjonalnych potrzeb twojego psa jest kluczowe dla budowania silnej i trwałej relacji. Unikanie praktyk, które mogą go zranić, i skupienie się na wzmacnianiu więzi zaufania to kluczowe kroki, aby zapewnić, że będzie się czuł bezpieczny i kochany u twojego boku. Pamiętaj, że każdy mały gest troski i uwagi ma ogromne znaczenie dla dobrostanu twojego pupila. A jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej o tym, jak wzmocnić tę więź, nie zapomnij sprawdzić następnego filmu o znakach pokazujących, że twój pies naprawdę jest do ciebie przywiązany.
Kliknij na ekran i odkryj, jak twój najlepszy przyjaciel pokazuje, jak bardzo docenia twoją obecność. Nie zapomnij subskrybować kanału i zostawić lajka, aby dalej otrzymywać niesamowite porady. Razem zanurzymy się w niesamowity świat psów.